Witam serdecznie wszystkich. To jest film instruktażowy, jak robić balony z gumy. Z gumy do żucia, bo to nie jest taka guma balonowa, bo można powiedzieć, że jest więcej gum, które są balonowe albo coś takiego. To jest taka typowa Orbit, tylko że w angielskiej wersji. Więc jak można z takiej zrobić balony? No to już pokazuję. Po pierwsze, wkładamy do ust. Na początku tak wygląda. Nom, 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 nom. Bardzo słodka. No i tu jest pytanie, z którym się każdy z nas tak naprawdę boryka. Bo widzimy często, jak ludzie robią na przykład jakieś takie, że nieraz robią takie wielkie, takie jakby bomby nad swoją twarzą, że im to wybucha i zakleja im całą twarz. Oczywiście to jest rzadkie i na pewno tu jest potrzebna guma balonowa. Ale ja spróbuję się zaprezentować, co wyszło z tej gumy. Takie coś. No i tak, na początku jest najważniejsze, żeby ją tak spłaszczyć. Wiadomo, rękoma nie będziemy tego robić, bo to jest niehigieniczne. Poza tym to jest guma do żucia. Więc robimy tak. Na górne podniebienie rozprowadzamy, a potem na język.